Cześć kochani, <laughs> ja jestem Wojciech, a to są nasze fotograficzne podróże. Słuchajcie, zapraszam was na poszukiwanie jesieni, ale początek odcinka będzie z moim synem Dorianem. Wybierzemy się na Kaplicówkę w Skoczowie. To będzie nieplanowany w ogóle wypad, ale z perspektywy rodzica coś pięknego. A potem pojedziemy na Ochaby pofotografować fajny wschód słońca. Zobaczcie, jaki dzień się nadarzył. Zapraszam was do dzisiejszego odcinka, chodźcie. Słuchajcie, gościem dzisiaj odcinka, przynajmniej w początku, będzie mój wspaniały syn. <laughs> Chodź. Dorianku, chodź. Załóż to ten.
Nie.
Nie? Tak jest. Okej, okej. To idź już, ja za tobą przyjdę zaraz. Chcę go trochę aktywować, bo mam ostatnio problemy z wyciąganiem go na jakiekolwiek tak naprawdę atrakcje na zewnątrz i serce mi się zaczęło trochę smucić, że mój syn nie chce ze mną chodzić na zdjęcia, a chcę, żeby jakby jego dzieciństwo było nasączone takimi przygodami jak dzisiaj. Słuchajcie, jest złota godzina, przed chwilą lataliśmy dronem, idźmy już w tamtym kierunku, zaraz wam coś jeszcze poopowiadam. Chodźcie. Dorian już tam wystrzelił do przodu, bo on zna to miejsce doskonale, więc się w ogóle nie obawiam. Ja sobie idę wolniej. Jak widzicie, złota godzina. Już idę, syneczku! W pełni. Do zachodu mamy jakieś 15 minut, ale... Uff. Czekajcie, muszę złapać oddech. Ale chodzi o to, że tutaj bardzo szybko światło może zgasnąć. I tak jestem trochę za późno, ale ostatnio mam ogromne problemy, żeby Doriana zmotywować, żeby szedł ze mną na spacer. Więc nawet jak nie wyjdzie żadne zdjęcie, akurat z tego początku odcinka, no to się nie będę martwił, bo dla mnie już jest wygrany czas ze względu na to, że no syn poszedł ze mną, nie? Natomiast, słuchajcie, przed chwilą leciałem dronem. Przepięknie to teraz wygląda w ogóle. I Dorianek był koło mnie, mówi: tata, zrób zdjęcie. Ja mówię, no bardzo chętnie. I zanim dotrzemy do Kaplicówki, do tego miejsca, z którego zawsze lubię robić zdjęcia, to zapraszam was do pierwszego zdjęcia tego odcinka. Zapraszam serdecznie.
Już idę, synu! Słuchajcie, słyszycie pewnie, że coś się dzieje. Pewnie w wiadomościach przeczytamy potem, co się wydarzyło. No ja rozkładam i poczekam sobie na trochę światełka. No i tak jak mówię, dla mnie to ma być wieczór z synem. Cieszę się, że jesteście jakby z nami.
Wiesz, jaki potwór taki dźwięk wydaje?
Nie wiem.
Siren.
Siren Hair?
Siren Head.
Siren Head, tak? Aha. Ja potrzebuję chwili, Dorianek sobie tu biega, a ja potrzebuję chwili, żeby zastanowić się, co ja chcę dzisiaj sfotografować. Bo tam jest piękne światło, niebo jest generalnie ciekawe. Zachód słońca mamy dosłownie za niespełna 10 minut, 9. No spokojnie, to ja nie szukam tego, nie szukam tutaj jakiegoś kadru, który zawojuje świat, tylko chciałbym po prostu spokojnie zrobić jakąś fotografię i spędzić czas z małym tygrysem, tak? Piątka! A polizać mnie musisz, nie? A, tu jest mały tygrys.
Małe tygryski liżą.
Małe tygrysy z liżą. Baw się. Słuchajcie, jeden z fajniejszych zachodów, powiem wam. Aż miałem w pewnym momencie takie po prostu, jak sobie z tym poradzić, co zrobić, o kurczę, nie? I tak dalej. Chyba będzie panorama za chwilę. Mówię chyba, bo pierwszy raz robiłem na tym statywie z tą głowicą i na Fujiku naświetlenie do panoramy. Starałem się to zrobić prosto. Zobaczymy, jak sobie programy z tym poradzą. Gdyby sobie poradziły, to powiem wam, widok, który wam zaraz mam zamiar przedstawić, powinien być epicki, bo całe to, co widzicie teraz za mną, było przepięknie. Natura się pojawiła po prostu w niesamowicie spektakularny sposób. Tutaj Tamta część była piękne chmury, takie rozżarzone węgielki szły do góry. Tutaj, tak jak na lapsie widzieliście przed momentem, tam też się to pojawiało. Po prawej stronie fragmentarycznie, ale tu było niebieskie niebo, tu też się fajne elementy pojawiały w kadrze. Pięknie. Kaplicówka generalnie słynie właśnie z takich widoków i gdybyście ją kiedyś odwiedzali, to słuchajcie, absolutnie będę trzymał za was kciuki, żebyście mieli podobny widok zachodu słońca, jak ja miałem przed chwilą. Także teraz, kochani, zapraszam was bardzo serdecznie do drugiego kadru tego odcinka. Albo jeszcze lepiej, zaprosimy was z Dorianem. Chodź, syneczku, zaprosimy do zdjęcia, chodź. Chodź. Zaprosisz do zdjęcia?
Mam miecz.
Masz miecz?
Jako tygrys miecz.
Masz, jako tygrys masz miecz, tak?
Tak!
No spokojnie, nie troluj. Zapraszamy was do drugiego zdjęcia tego odcinka.
No właśnie!
Zapraszamy. Słuchajcie, końcówkę jakby zachodu słońca zrobiłem tak centralnie tutaj i wyobraźcie sobie, że wysłałem raz, że małego tygryska, żeby tam stanął troszeczkę jakby troszeczkę nam urozmaicił pierwszy plan. Chmury tam końcówki zachodu, bo tu widzę na składówce dość ładnie, one są spokojne, one same z siebie jakby tak nie są spektakularne, ale ładnie to wygląda. I pomyślałem, że zrobimy klasyczny projekt, czyli poczekamy do takiego momentu, jak teraz jest i zrobimy połączenie, zrobimy jakby drugie zdjęcie światła miasta. I teraz zobaczcie, w tym momencie samo zrobienie długiego naświetlania jakoś by wyszło, bo te chmury są dalej dynamiczne, ale ja potrzebowałem światła, te wszystkie, które widzicie tam w bokechu, te światła potrzebowałem domieszać do tego zdjęcia, które wam zaraz pokażę. No i będziemy się zbierać do domu. Ciekawe, bo jestem dzisiaj ze znajomym umówionym, ma nas odwiedzić, a ten wypadek, który się zdarzył na drodze na Cieszyn i jego tam, on stoi tam normalnie w korku, także trzymam za niego kciuki, żeby szybko stamtąd wyjechał. A w tym momencie, kochani, zapraszam was bardzo serdecznie do trzeciego zdjęcia tego odcinka. Zapraszam.
Dzień dobry. Witajcie następnego dnia przed wschodem słońca. Do wschodu mamy dokładnie 20 minut, 19. Temperatura to 10 stopni, wiatr umiarkowany, gdybyście <laughs> chcieli aż taką precyzyjną prognozę. Jesteśmy w miejscu, w którym już kiedyś byliśmy. Jesteśmy na stawach w Ochabach. Tak sobie pomyślałem, że chyba mam szczęście, że żyję w takim miejscu, gdzie mam blisko do gór, blisko w takie miejsca, gdzie są stawy piękne. Jesień się już powoli kończy, tak przynajmniej wizualna. I pomyślałem, że idąc za ciosem, bo dawno tyle nie fotografowałem, spróbujemy się zmierzyć z takim kadrem, który jest tutaj za wami. Chodźcie. Myślałem, żeby zadowolić się tym kadrem zaraz obok samochodu, ale pomyślałem, że może korzystając z faktu, że mam jeszcze parę minut dosłownie przed dobrym światłem, że się wybiorę tutaj na spacer i spróbuję znaleźć coś innego, co przykuwa moją uwagę. Nie no, jeszcze jest sporo tej jesieni. Ogólnie chciałem być teraz znowu koło Ostruni? No, w tej miejscowości z widokiem na Tatry, którą ostatnio oglądałem. Bo zdjęcie mi się podobało. Na miejscu nie doceniłem trochę tego, co wyszło, ale ogólnie dobrze to wyszło. Chyba. Jak nie oglądaliście tego odcinka, to polecam serdecznie, bo miałem przyjemność oglądać fajne takie nowe miejsce z widokiem na Tatry, które na pewno będziemy jeszcze oglądali. No ale Dorianka chciałem aktywować wczoraj. No teraz na wschód go nie targałem, ale mam takie niecne plany, żeby za niedługo zabierać go właśnie na taką nocną posiadówkę. Ale o tym kiedyś wam opowiem, jak się uda to może zrobić. On pewnie na wschody nigdy ze mną nie stanie, albo nie prędko. No ale Nie wykluczam, no. Już mnie wiele razy pozytywnie zaskoczył. Tu jest ładnie, tam jest różowe niebo. Tam wschodzi. A przejdźmy się jeszcze trochę. No. Trochę tutaj żałuję, że słychać drogę. Ostatnio zwracam na takie rzeczy uwagę i no. Ale nie można mieć wszystkiego, nie? Nie można mieć pięknej infrastruktury wszędzie blisko. Kogoś wystraszyłem, sorry. <laughs> Dobra, szukajmy tego miejsca na kadr, bo dobre światło tuż, tuż. Powiem wam, że po tym kadrze to będzie ciężko w ogóle stwierdzić, że to jest jesień, ponieważ jedynym aspektem, który na to będzie wskazywał, to jest prawy dolny róg kadru, gdzie te liście sobie tutaj w wodzie leżą. No i one wskazują na to, że jest jesień, a tak naprawdę reszta jest taka, przynajmniej tak jak to widzę tutaj, no <laughs> prawie jak wiosna. Ale oby szybko do wiosny, nie? Zimę trochę pofotografujemy, a potem już będzie znowu fajnie. Kadr taki klasyczny, jeśli chodzi o stawy hodowlane, bo składa się z tego takiego, nie wiem, przepustu wody czy czegoś. To są zawsze te takie kładki, które fajnie linię brzegową potrafią urozmaicić. I chmury na horyzoncie, które dostały w sumie zaraz przed wschodem fajnych kolorków. Tam się też różowo zrobiło, tu się zrobiło różowo i tak już mówię, kurczę, no nie wiem co fotografować. Aż tu nagle stwierdziłem, że pierwszy pomysł, bo to był mój pierwszy pomysł na kadr, jak tylko wyszedłem z samochodu, myślę, o, to, nie? I się przespacerowałem tu, byłem też w tym miejscu i zacząłem się denerwować. Mówię, kurczę, nie ma kadru, aż zapłonęły te chmury i mówię, okej, no to pomysł, który wpadł mi do głowy jako pierwszy. Dlatego słuchajcie, no tutaj może wiele nie fotografujemy, bo brakuje zdecydowanie chmur, ale no co, no cieszę się, że wyszliśmy z domu i zapraszam was do pierwszego kadru z tego dnia. <laughs> Zapraszam.
Cieszę się, wiecie, bo często noszę ten obiektyw, a nie używam go tak często, jakbym chciał i są takie chwile, tak jak ta, kiedy z szerokiego kadru, jak przed chwilą wam pokazywałem, przechodzimy do takiego wyciągania detali. Dla mnie to już jest detal <laughs> z krajobrazu, czyli jakiś fragment, gdzieś tam jakieś światełko się przedostało, gdzieś zaświeciło i to wam chcę zaraz właśnie pokazać. Wiecie co? To jest, w tym kadrze będzie widać, że to jest jesień, to już zdecydowanie, ale mega się cieszę, że w ogóle znowu wyszedłem dzisiaj na wschód, bo obudziłem się tam po godzinie 5 i mówię, a chciałem jechać na miejsce z widokiem, do miejsca z widokiem na Tatry. Ale tam pogoda była taka troszeczkę niepewna, bo wydawało się, że będzie padać. I tak sobie pomyślałem, że a poza tym szedłem spać chyba około 1 w nocy, więc mówię, kurczę, spać tylko godzinę, potem znowu jechać na gwałt 3. Nie chcę już takich rzeczy robić, a bardzo chcę jeszcze chociażby przy takiej jesieni, jak zobaczycie na tym zdjęciu, bo tutaj to naprawdę ładnie widać, jeszcze chciałbym raz odwiedzić widok na Tatry, bo troszeczkę ta jesień mnie zaskoczyła w tym roku, bo na początku wydawało się, że nic nie będzie z jesieni, przynajmniej w tych okolicach. I ona nagle się pojawiła, trwała kilka dni, jeszcze w sumie trwa i w zasadzie mówi do widzenia, nie? Także słuchajcie, cieszę się, że się wybrałem i zapraszam was do kolejnego zdjęcia z tego wschodu na Ochabskich Stawach. Zapraszam serdecznie.
Wydaje mi się, że nic się nie wydarzy w tym momencie. Chociaż ostatnio uczę się tego, żeby poświęcić trochę czasu, jak jest się już w danym miejscu, ze względu na to, że zdarzają się fajne okazje do fotografowania, nie do końca o tym najpiękniejszym według mnie świetle. <clears throat> I uczę się tej cierpliwości. Wiecie co? Dzisiaj już się na pewno nic nie wydarzy, bo nie ma chmur po prostu. Bardzo ładne światło się pojawiło. Wiecie co? Ja wam pokażę, jak okolica wygląda w tym momencie z drona. Co wy na to? Chodźcie. Jak się wam podobała okolica z góry? Ja tam perspektywę zawsze bardzo lubię, nie wszędzie można latać, ale powiem wam tak, jak zwykle, to znaczy jak ostatnio bywa, <laughs> jak mam chwilę czasu, żeby sobie polatać dronem, to zawsze znajdę gdzieś jakiś zawsze. To ostatnio zdarza mi się znaleźć kadr. I słuchajcie, na sam koniec tego odcinka zapraszam was do ciekawego kadru z drona. Zapraszam serdecznie. Powiem wam, że zapowiada się naprawdę piękny dzień. Nawet się delikatne chmurki tu pojawiły. Jakiś kadr jeszcze można by było wymyślić, ale na tym kończymy, słuchajcie. Dziękuję za oglądanie do końca. Taki szybki odcinek, połowa z Dorianem. Ostatnio go tak właśnie namawiam, żeby ze mną jeździł. Mam taki plan, bo ostatnio byłem u takich znajomych, to znaczy w sumie to była koleżanka <laughs> mojego syna. Odwiedziliśmy takich znajomych z przedszkola, pozdrawiam serdecznie. I oni mieli tam takie małe walkie-talkie. I pomyślałem sobie, że to może być bardzo ciekawa opcja, która mi pomoże rozwiązać problem, który mam z Dorianem, bo Jakbym sobie go dzisiaj wziął na wschód, czyli pojechalibyśmy razem na zachód i on by ze mną został w aucie, ja bym mu tam, nie wiem, zagwarantował, żeby było ciepło i tak dalej, to wiem, że on na wschód nie wstanie. Ale jakbym sobie gdzieś poszedł dalej, to nie chciałbym go zostawić, wiecie, w stresie w tym samochodzie. A jak go nauczę korzystania z walkie-talkie, co mu się <laughs> bardzo zresztą spodobało, a sam będę miał drugie, jakby się obudził i do mnie coś powiedział, to ja powiem, słuchaj, Dorianku, zaraz wracam, zaraz jestem i tak dalej, nie? Takie miałbym poczucie, że jest zadbany i nie będzie się stresował w momencie, kiedy się obudzi. Także to jest takie przemyślenie i chciałbym go po prostu więcej zabierać, bo no zauważyłem ostatnio, że nie tylko ja na niego już wpływam, wpływa na niego całe otoczenie i on chodzi do przedszkola, które jest zresztą fantastyczne jako miejsce, ale on tam przebywa z różnymi dzieciaczkami. Jest tam jeden chłopczyk, który namiętnie gra w Minecrafta i teraz mam problem z wytłumaczeniem mojemu synowi, że to jeszcze nie ten czas i tak dalej, i tak dalej. A chciałbym, żeby więcej ze mną spędzał czasu na polu, czy tam na dworze, w zależności z której części Polski jesteście. No i to takie moje przemyślenia rodzicielskie, nie? Ale nie mam co narzekać, absolutnie, nie? Słuchajcie, przepiękny dzień. Dziękuję, że was mam, bo to dzięki wam tu dzisiaj jestem, bo jakbym miał to robić dla siebie, to bym pewnie dzisiaj powiedział, a może nie będzie żadnych warunków, nie warto. A tak, jesteście wy, ja mam motywację, żeby zrobić odcinek. Ach, super. Dziękuję wam, że oglądaliście aż do końca. I słuchajcie, napiszcie proszę w komentarzu, które zdjęcie podobało się wam najbardziej. Słuchajcie, moje odcinki i zdjęcia powstają dzięki patronom. Jeśli chcielibyście wspierać jakby tą moją misję w dzieleniu się z wami pozytywnymi emocjami, w tworzeniu tych kadrów, to byłoby mi bardzo miło gościć was w gronie patronów. Na dole w opisie do filmu jest link, tam sobie można wybrać jaki próg na przykład. No i zanotuję jeszcze raz tą lokalizację. No i patroni, którzy tam są w progu, od którego lokalizację wysyłam, dostaną to miejsce, ale proszę was, naprawdę proszę, jakbyście tu kiedyś się wybrali, to tam, gdzie jest samochód, to max. Tu jest naprawdę fajnie, można się troszkę przespacerować. Właściciele tych stawów są naprawdę fantastyczni. Tylko proszę ostrożnie, no bo tu już wchodzicie na taką część, która jest generalnie zamknięta. Tak jak był taki odcinek kiedyś, jak tu byłem, rozmawiałem z właścicielem, czy tam zarządzającym tymi stawami i no problemów z tym nie mają, nie? Ale ja przestrzegam, że po prostu jesteśmy w miejscu, no, w którym powinniśmy grzecznie się zachowywać. To jest jedna rzecz, no i szanować tą przyrodę, ale to chyba każdemu fotografowi nie trzeba tłumaczyć. Słuchajcie, jeszcze raz dziękuję za oglądanie do końca. Życzę wam zdrowia i dobrego światła i trzymajcie kciuki, żeby się jeszcze w tej jesieni udało zrobić widoczek na Tatry. Hej!